Słuchajcie, przyszliśmy do takiej restauracji Sumo Niku. Zobaczcie, to jest taka... This is Japan restaurant?
Yeah.
Japońska restauracja, w której płaci się 569 peso od osoby, czyli jakieś 40 zł i je się po prostu do bólu, do oporu, nie? A zobaczcie, co jest do wyboru. Raz, dwa, trzy, cztery rodzaje wołowiny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rodzajów wieprzowiny. Kurczak, teriyaki kurczak, Japanese spicy kurczak, paluszki krabowe i... A, to już jadłem, fish cake, tak jakby ciasto rybne. Do tego napój, no i jeszcze można sobie dobrać sałatkę. Powiem wam, no, że to się opłaca, bo na dwie osoby, no to wyjdzie, nie wiem, 70 zł, no tam 80 zł. Tak, i patrzcie, tu jest grill. Coś do picia to będzie jeszcze. Nożyczki do cięcia. I sobie po prostu tutaj wszystko sami będziemy grillować.
This one is the sauce.
I są sosy do tego, tak. Brzmi to dobrze, brzmi to dobrze. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. All for us?
Yeah.
<laughs> No nie, zobaczcie, ile gościu nam przyniósł żarcia, nie?
It's small, you know?
Nie, this is all for us? No, no, I don't think so, yes?
Yeah, just that's. <laughs> I thought it's like four pieces. It's just small, don't worry.
You order this?
Yeah,
Nie, no zobaczcie, co tu się dzieje, ile to jest w ogóle. Zobaczcie, tych pojemników jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
that's so hard.
O, jest frozen. Co zamrożone to mięso jest.
<laughs> There's so many. It's hard, you know. It's frozen.
Frozen. O, to jest pozamrażane wszystko. Pani tu jeszcze nam doniosła trochę rzeczy. Zobaczcie, ile jest tego żarcia. Naprawdę 40 zł za osobę. No to w Polsce macie, kurde, no macie jakiś tam obiadek, tak? W miarę powiedzmy dobry, za 40 zł zjecie, ale też nie wiem, szału nie, steka dobrego nie zjecie za 40 zł, tak? A tutaj zobaczcie, ile tego żarcia jest. Ile jest tych pojemników. No nie wiem, czy my to przejemy wszystko, nie? Jest jakaś zupka. Próbujemy tą zupkę, czy ona jest dobra. Wygląda ładnie.
I hate it.
Pyszna jest ta zupa. Wywar jest bardzo esencjonalny. Smakuje jak taki dość słony rosół, ale jakby gotowany z dużą ilością kapusty. Bardzo mocno wyczuwalna jest kapusta tutaj. Naprawdę, to jest bardzo dobre. Drink this.
This is a spinach.
Good. Szpinak? Tak, Gail mówi, że tam jest szpinak. Możliwe, że to jest szpinak i kapusta, no.
Spinach with meat.
Yeah. Good.
Can you?
What is this? Gail, what is this? Nie wiem, co to jest, wygląda jak...
That's a mashed potato.
Mashed potato? Coś z ziemniakami? A, it's not good.
Not good.
No to w ogóle, patrzcie, kawałek sałaty przyniosła. Nie wiem w ogóle, czy to jest w jakimś sosie. A to jest niby ten, to jest sałatka coleslaw niby, tak? A, no to tego jest akurat mało. Kukurydza. Ale ma specyficzny smak, jest z wasabi ten coleslaw.
Look,
Good.
can I order a side dish for myself? You only have yours.
What? Dobra, próbuję, ta wołowinka chyba się już zrobiła. Ja nie lubię mocno wypieczonej wołowiny. Wołowinę to wiadomo, że my Polacy lubimy nawet na surowo w tatarze. Więc spróbujemy ją, z tym sosem spróbuję, bo ten sos jest dobry. Ale to jest dobre.
Cut this. This one.
What?
Cut this.
Got? Moment.
Yeah, there's a...
Moment. It will be more good. This beef is good.
I will have my own side dish, babe. Shit.
What the fuck?
Give me your cup. Your cup. Here. This is the cucumber. You wanna eat? It's not
Lemoniada ogórkowa. Słuchajcie, lemoniada ogórkowa. Bardzo dobre to jest. Naprawdę.
here.
Ma niesłodkie ogórki.
Jedyna rzecz, która mnie tu denerwuje, to jest to, że to jedzenie jest bardzo mocno zamarznięte. Oni po prostu wyciągnęli to z zamrażarki i przynieśli. Myślę, że powinni to jakoś wcześniej rozmrażać. Generalnie nie wiem, czy można grillować tak od razu zamrożone mięso. Ja nigdy tak nie robiłem.
I'm sorry. They did not give you cheese?
Potniemy boczuś na mniejsze części. Szybciej się ugrilluje, łatwiej będzie można go zjeść.
Is this good already?
Ale to pachnie po prostu, no obłęd, nie? Obłęd.
No, it's yours. I will get mine. Everything. I will get mine.
Where?
I ordered.
Yeah? I don't want this, this is not good.
Let's eat for mine.
O, zobaczcie, jakie kawałki wołowiny, nie? Tylko, tak jak mówiłem, zobaczcie, jakie to jest zamarznięte. No tak chyba nie powinno być, mi się wydaje, w dobrej restauracji.
The beef is really, really...
Hmm?
Is this beef?
Yeah, this is beef.
And it's so hard.
No powiem wam, że na taką wyżereczkę to liczyłem. Znaczy czekałem, bo wiecie, no jem tutaj po prostu no różne rzeczy. Niestety nie keto, na razie nie trzymam też żadnej diety. A to jest po prostu to, co mój organizm potrzebował, czyli dużo mięcha, bez żadnego ryżu, dużo tłuszczu. Podsumowując, co my tutaj mamy? Mamy 4 rodzaje wołowiny. Mamy 3 rodzaje wołowiny surowej i 2 rodzaje wołowiny marynowanej wcześniej. Mamy 3 rodzaje wieprzowiny. Tak widzicie, grill nakłada. Jest też boczek marynowany, tak? Cienkie plastry boczku surowego. Oczywiście to są różne odmiany tych mięs. Ja ich wszystkich nie znam, więc nie będę tutaj, wiecie, robił pajaca z siebie i wymieniał. Natomiast no to jest pyszne wszystko. Te sosy są bardzo dobre. Ten jest pikantny, paprykowo-pikantny. Ma jakąś tutaj przyprawę, której ja nie znam. Taki jakby trochę fermentowany smak. A tu po prostu sos sojowy. Ale z dodatkiem cukru, wydaje mi się. To jest dosyć słodkawe. Przepyszne. Trochę warzyw. Dobry sos. Naprawdę. Nic więcej do szczęścia nie potrzeba, nie? Patrzę na ten kawałek wołowiny. Z sosikiem. Po prostu. Przepyszna. I to nie jest sama wołowina. Ona była wcześniej zamarynowana w pieprzu i ten pieprz wyraźnie się czuje tą marynatę. Pieprzna, delikatnie łaskocze język. Ostrością, ale nie jest za ostra.
Naprawdę. To jest to, na co czekałem. Takim jedzeniu marzyłem od tygodnia. Koreańskim sposobem zawijacie sobie w sałatę kawałek, tam mam tutaj akurat wołowinkę, dam tutaj jeszcze sobie kawałek prosiaczka. Do tego trochę sałaty. Coleslaw z wasabi akurat tutaj jest. Dam tutaj sobie jeszcze troszeczkę kukurydzy. I to wszystko, proszę was, ląduje w mojej buzi. To jest przepyszne. A to wszystko przepiję sobie tą pyszną zupką. Mamy w ogóle tofu jeszcze. Przepyszne. Baja. Zobaczcie, w każdym takim pojemniku jest no raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć plastrów mięsa. Boczku dużego, no po dwa plastry, tak? Zobaczcie ile, Gej się pomyliła i ona myślała, że zamawia po 4 sztuki, czyli po 4 plasterki, a ona zamówiła po 4 pojemniki. Zobaczcie, te już są puste, nie? <laughs> Tyle zjedliśmy. Do tego oczywiście dodatki, <clears throat> warzywa, paluszki krabowe, zupy wzięliśmy po dwie. Naprawdę mega dużo żarcia, dawno się tak nie najadłem. I to wszystko 80 zł, proszę Państwa. 80 zł za to wszystko, rozumiecie? Za tą wieżę pojemników, za to całe żarcie. 80 zł. Uważam, że to jest dobry deal. Witajcie widzowie. Dziękuję, że poświęciliście mi swój cenny czas na ten odcinek. Ten odcinek był jakby takim przecinkiem między wizytą na Moalboal a przeprowadzką na Siquijor. Chciałem wam jeszcze pokazać, co możecie robić w wielkim mieście Cebu. Jest tam pełno restauracji, no my byliśmy akurat w tej, ale wybór jest naprawdę ogromny. Jeżeli będziecie kiedyś w Cebu, to na pewno znajdzie każdy coś dla siebie. Ja jestem Marcin, ty byłeś na kanale 180 stopni. Jeżeli film ci się podobał, nie zapomnij o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zostaw jakiegoś lajka, zostaw komentarz, jakiś ślad po sobie dla zasięgów, dla lepszego mojego samopoczucia też również. Także do zobaczenia w następnym odcinku. To już koniec. Na razie, hej!